Jak co miesiąc, każdego 10. dnia miesiąca maszerujemy, żeby upomnieć się o tych, którzy zostali zabici na terenie Rosji 10 lat temu w Smoleńsku i pozostawieni przez państwo polskie w dalszym ciągu krzyczą. Oni wciąż krzyczą i dopóki państwo polskie nie podejmie realnych, niepozorowanych działań, to będzie rana, która się nie zabliźni. Nie ma najmniejszego powodu, żeby rzeczywiście nie podzielić się dowodami, które są w posiadaniu państwa polskiego na te zbrodnie. Nie ma najmniejszego powodu, poza nieudolnością lub zdradą, żeby w dalszym ciągu pozostawiać tych ludzi samych tam w tym smoleńskim błocie. This is the march, like every 10th of the month, we are protesting against the lie and against injustice. 10 years ago, our president was murdered in Russia, together with 95 sovereignty key people for sovereignty of Poland. We are calling for justice. Nobody stood in front of the court. Nobody was prosecuted. We are here to call for justice.
Druga tajemnica chwalebna, Świętego Wniebowstąpienie Pana Jezusa. Chwałę Boga, który przyjdzie świat imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Bierności i działaniom pozorowanym, nieefektywnym tej władzy. Domagamy się, aby zbrodnia zabicia głowy państwa została rozliczona i należycie ukarana, aby przestępstwo szpiegostwa w Polsce, jako jednym z niewielu krajów w Europie, nie podlegało przedawnieniu. Domagamy się realnych działań państwa polskiego, nie atrapy, nie pozorowanych deklaracji żarliwych, nie tylko pamięci i pomników. Domagamy się elementarnych działań instytucji państwa polskiego. I w tej sprawie maszerujemy co miesiąc, każdego 10. i będziemy protestować i domagać się, dopóki te warunki i te żądania nie zostaną spełnione, a ludzie, którzy realnie blokują śledztwo, odejdą raz na zawsze ze struktur państwa.